Marek Kułakowski, dzień dobry Państwu. Ksiądz kanonik Mariusz Frukacz, redaktor Tygodnika Katolickiego Niedziela, dzisiaj jest gościem w sieci. Szczęść Boże, witam księdza.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
A rozmawiamy o konklawie, konkretnie na kogo wypadnie. Gdzieś wyczytałem takie mądre słowa, że dawniej papieża wybierano bardziej demokratycznie. Chyba w dwieście trzydziestym szóstym roku na, na głowie Fabiana, szlachetnego Rzymianina, siadł gołąb i ludzie krzyknęli: lud, to będzie papież na pewno.
Tak, to są takie, takie z historii konklawy różne historyjki.
Mhm.
Czy to jest prawdą, trudno powiedzieć. Wokół konklawy dużo urosło takich też legend, historii.
Mhm.
No, wiemy, że samo konklawe jest dlatego, że zdenerwowano się na kardynałów, którzy zbyt długo głosowali, wybierali i zaczęto ściągać dach i zamknięto ich od zewnątrz na klucz.
I nie dano jedzenia chyba jeszcze.
Prawda? <laughs> Nie, nie dano jedzenia, więc dlatego jest pod kluczem konklawę.
No właśnie. Bo konklawę to jest zamknięcie na klucz, tak?
Na klucz, tak.
Na klucz, tak.
Chociaż też niektórzy mówią w teologii konklawy, że ten klucz to jest ten klucz Piotrowy, tak, który, że władzę, władzę kluczy, więc
Mhm. No to pytamy, kto wybiera nowego papieża? Duch Święty czy kardynałowie?
jeśli mówimy o teologii papiestwa, teologii wyboru, no to na pewno Duch Święty. Znaczy od samego początku tak, bo wystarczy spojrzeć na dzieje apostolskie, tak zwany Sobór Jero, Jero, Jerozolimski.
Mhm. Mhm, tak.
Mamy opis tego soboru i tam jest dekret tego soboru, który kończy się słowami my i Duch Święty.
A jeden z duchownych powiedział, jak patrzy na niektórych papieży dotychczas wybranych, to chyba kardynałowie słabo modlili się do Ducha Świętego, bo byli to różni papieże.
No, można by tak powiedzieć, ale modlić się musimy wszyscy. To znaczy cały Kościół powinien się modlić o wybór papieża, nie tylko kardynałowie.
Czyli miliard dwieście milionów osób. Tak to wygląda.
Tak, powinni się modlić także ludzie dobrej woli o wybór papieża i rzeczywiście Duch Święty, nie zapomnijmy, Duch Święty współdziała z ludźmi też, tak? To znaczy my nie wiemy jak, jeżeli zostanie wybrany papież, to samo było z papieżem Franciszkiem, tak? Zaskoczenie duże, chociaż to nie było do końca zaskoczenie, ale też nie wiemy, jak będzie ten pontyfikat oceniany. Duch Święty zdecydował, tak? Za sto czy dwieście lat zobaczymy. No, Pan Bóg ma swoje drogi, nie?
Dobrze, jak będzie wyglądać teraz konklawy? Bo słyszę od specjalistów, że to, co dzieje się najciekawszego, to właśnie jest przed konklawę. Teraz spotkania, już być może jakieś targi, być może przekonywanie, że głosujmy na tego, na tego, może czas powrócić do ziemi włoskiej, bo dawno nie było Włocha.
Hmm? Takie głosy są rzeczywiście i to, co najciekawsze, to są tak zwane te kongregacje kardynałów. Oni, oni wtedy obradują i każdy z nich przedstawia wizję Kościoła.
Mhm.
Proszę też pamiętać o tym, że obecni kardynałowie, którzy głosują, którzy są elektorami, czy, czy ci, którzy nie ukończyli osiemdziesiątego roku życia w momencie śmierci papieża, to są, większość z tych kardynałów nie zna siebie nawzajem.
Mhm.
Oni zostali wybrani z różnych krańców świata. No, kardynał z Mongolii, prawda?
Tak.
Choćby nawet no, kardynałowie europejscy go nie znają, nie wiedzą, jakie jest jego patrzenie na Kościół.
Czyli nie ma szans, żeby zostać papieżem.
I te, no niekoniecznie, tu nawet nie o to chodzi, tylko te kongregacje są po to, że oni przedstawiają też siebie, swoją wizję Kościoła, swoją wizję papiestwa. Też bardzo ważne jest, żeby się kardynałowie najpierw poznali. Potem, potem te kongregacje też, to jest taki moment, kiedy, kiedy widzą, w którą stronę może pójść konklawe. Pewnie, pewnie też, no, bo tak mówimy, kongregacje, zebranie kardynałów i rozmowy, ale każda z tych kongregacji rozpoczyna się modlitwą, więc to jest też spotkanie takie wołanie do Ducha Świętego.
Modlitwa modlitwą, ale kardynałowie z Włoch czterdziestu zbierają siły, bo marzą o tym, żeby wrócił Włoch.
Tak, dyskusja dyskusją, tak. Tak. No kiedyś też zbierali siły w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Były nawet dwie grupy z historii pontyfikatu Jana Pawła. Wiemy, że to konklawe miało dwie grupy. Dwie grupy skupione wokół dwóch kardynałów włoskich, jeden z Syrii, drugi Benelli. I gdzie dwaj biją się, trzeci korzysta. I to tak...
Ale przypomnijmy, bo ksiądz tutaj mówił o tym, że no niekoniecznie z Mongolii mówi, a to nie wiadomo.
No tak.
Pierwsze głosowanie na Jana Pawła drugiego, papieża naszego Polaka, tylko dwa głosy dostał. I potem coraz więcej, coraz więcej.
Tak. Ale trzeba pamiętać, że już przy wyborze na Jana Pawła pierwszego już, już głosy dostał Karol Wojtyła.
Mhm.
Też nie była to jakaś wielka liczba, ale już był...
Czyli zwrócił uwagę swoją mową.
Zru... Po pierwsze Paweł szósty. Wydaje się, że święty papież Paweł szósty zwrócił uwagę kardynałowi Kościoła na Karola Wojtyłę wtedy, bo po pierwsze mianował go do prowadzenia synodu o ewangelizacji, poprosił go o rekolekcję w Watykanie, dał się poznać Karol Wojtyła także wszystkim współpracownikom Watykanu i tym urzędowym tak zwanym kardynałom.
Mhm.
Więc troszeczkę tak sprytny zabieg, troszeczkę tak to wyglądało, że Karol Wojtyła też został poproszony przez Pawła szóstego do konsultacji w encyklice Humanae Vitae.
Sprytny zabieg też powie.
Wiemy, że duża część tej encykliki to była ręka Karola Wojtyły. Karol Wojtyła na soborze miał bardzo dużo wystąpień i mówi się nieoficjalnie, czy nawet już oficjalnie, że jego dziełem jest, jest Konstytucja Duszpasterska Gaudium et Spes, więc Wojtyła był poznawany stopniowo, prawda? Natomiast myślę, że kardynałowie, kardynałowie oczywiście są starcia, dyskusje, Włosi też, no ale, ale niekoniecznie musi być Włoch. Tak? Dzisiaj się też słyszy, przynajmniej w doniesieniach medialnych, że mogła być pełna kontynuacja papieża Franciszka nie tylko dlatego, żeby kontynuować to, co rozpoczął, ale, ale również kontynuacja, że może być papież kolejny spoza Europy.
Święty Franciszek dzisiaj możemy powiedzieć, tak? Przepraszam, święty, świętej pamięci.
Tak.
Ojciec Święty Franciszek chyba już namaścił kogoś z Filipin, tak? Tak się mówi właśnie.
Tak się mówi, że konklawę, no zawsze papież, każdy papież w jakiś sposób przewiduje swojego następcę, czyli chciałby, żeby linia, którą on rozpoczął, była kontynuowana.
Mhm.
To się objawia przez nominacje kardynalskie. I stu, ponad stu kardynałów z, z elektorów obecnych, a jest chyba sto trzydzieści siedem, o ile dobrze pamiętam, to stu czy ponad stu jest nominowanych przez papieża Franciszka.
Mhm.
Więc Więc w ten sposób ustawił też jakoś wybór, ale mówię, Duch Święty i, i także czynnik ludzki może tutaj nas zaskoczyć.
Będziemy dłużej czekać tym razem na papieża, bo przypomnijmy, Bergoglio chyba pięć głosowań, z tego co pamiętam. Kardynał Ratzinger cztery głosowania, kardynał Wojtyła osiem głosowań.
Mhm.
Teraz się mówi, że może to być dłużej.
To znaczy właści-, właściwie, właściwie ostatnie pontyfikaty by, były wybór tak w ciągu dwóch, trzech dni konklawe.
Czyli szybko.
Myślę, że będzie szybko. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że wiele rzeczy zostało przesuniętych w czasie, choćby nawet kanonizacja Karola Acutisa, oczekiwana bardzo przez świat ludzi młodych między innymi.
Mhm.
Dużo rzeczy papież miał zaplanowane, przecież trwa wielki jubileusz, spotkania jubileuszowe, potem też pielgrzymki zaplanowane. Myślę, że wybór będzie szybki. Poza tym też świat jakoś na krawędzi. Pamiętajmy, że w świecie dzieje się pięćdziesiąt dziewięć wojen. Nie tylko wojna na Ukrainie, jest pięćdziesiąt dziewięć wojen w świecie. Niespokojna jest Azja, mam tu na myśli Chiny. No więc myślę, że wybór papieża musi być dość szybki. Nie, no tak.
Szybki, ale chyba właściwy, bo po prawej stronie mamy dziwnego człowieka, czyli po wschodniej stronie. Po zachodniej stronie też nie wiadomo, czego się spodziewać i chyba oczekujemy papieża, który wprowadzi jakąś równowagę, uspokoi te niepokojące wody Kościoła katolickiego.
Mhm. To je, to jest jedna sprawa, moim zdaniem zawsze, bo media trochę zapominają o tym, że głównym zadaniem papieża jest strzeżenie depozytu wiary. To jest pierwsze.
Mhm.
Papież ma być świadkiem Chrystusa zmartwychwstałego. Natomiast oczywiście ma odpowiednich ludzi, dobiera sobie papież. W tej chwili mamy sekretarza stanu, kardynał Pietro Parolina, ale nie wiadomo, czy nowy papież nie, nie wybierze sobie swojego sekretarza stanu.
Mhm.
Najpierw dobierze współpracowników i dobór tych współpracowników będzie też świadczył o tym, jakie papież ma podejście do tematu rzeczy, które dzieją się w świecie, sprawa pokoju. Ale przecież papież ma duże zadanie utrzymania jedności, jedności samego też Kościoła, prawda? Nie zapomnijmy, że jest bardzo duże grono wiernych, którzy wracają do tradycji katolickiej i, i też jaka będzie, jakie będzie stanowisko papieża w tej kwestii będzie ważne, bo utrzymanie jedności Kościoła, utrzymanie też jedności w świecie, pokoju w świecie, no wszyscy na papieża będą patrzeć, ale przede wszystkim też no, musi papież zachować bardzo mocno depozyt wiary i to jest tak, żeby wierni nie mieli wątpliwości.
Mhm. Czyli potrzebny jest taki Ratzinger teraz w zasadzie.
Trochę Ratzinger, trochę Jan Paweł drugi, trochę może Franciszek.
Mhm.
Więc na pewno ja myślę, że to jest moje osobiste zdanie.
Mhm.
Nie, nie jestem Duchem Świętym, ani też żartobliwie mogę powiedzieć, że nie wiem, kto będzie, bo nikt się też...
A kardynał z Malty najbardziej tutaj tych trzech papieży może reprezentować?
Nie, myślę, że nie, że, że nie. Znaczy nie znam na tyle też kardynała Grecha, ale, ale ja osobiście pięć lat temu w niedzieli w dwa tysiące dwudziestym roku pisałem o kardynale Tagle z Filipin, który mhm.
Mhm. Z Filipin.
wtedy był nazywany Wojtyłą Azji, dzisiaj media go nazywają Franciszkiem Azji. To jest, to, to był kardynał, który na wzór Jana Pawła zrobił wielkie spotkanie młodych ludzi na Filipinach, który i, i bardzo ważna rzecz, zna język chiński.
Siedem milionów chyba ludzi, tak?
I to jest, myślę, też bardzo ważne w kontekście tego, co się dzieje w świecie.
No papież może mieć tłumaczy, prawda?
No może mieć tłumacza, ale, inaczej, ale mówić, tu, mówić przez tłumacza, mówić osobiście, tak jak Jan Paweł drugi rozmawiał też osobiście z politykami, to jest trochę inaczej.
Oni, oni aż tacy drodzy nie są. Mhm, mhm. A potrzeba nam tego zbliżenia do Chin, jeśli chodzi o Kościół?
Potrzeba nie tylko ze względu na to, bo często słyszę taką opinię, że Chiny są komunistyczne, tam się prześladuje człowieka. To prawda, ale Chiny też są w tej chwili kontynentem, gdzie bardzo dynamicznie rozwija się chrześcijaństwo. W ogóle chrześcijaństwo rozwija się w Afryce, w Azji. No i po, zwrot, zwrot Kościoła w tamtą stronę myślę, że nastąpi. Papież, papież musi bardziej też patrzeć na Azję i na Afrykę, którą dają, te kraje dają nam misjonarzy w tej chwili, którzy przybywają do Europy. No Europa, jak to mówił papież Franciszek, taka babcia, trochę starsza już i trochę taka no, bez, bez dynamizmu jakiegoś. Natomiast czy pap- na pewno ja bym chciał, żeby papież był trochę Ratzingerem, trochę Janem Pawłem drugim.
No jak papieże w ostatnich latach chociażby. Czyli z Filipin.
I, i, i myślę, że no, jakbym, jakbym trafił to moją, mój mhm. artykuł sprzed pięciu lat, na pewno bym się cieszył. Trudno, nie znam jeszcze wszystkich poglądów kardynała Tagle, ale, no ale też wiek, sześćdziesiąt siedem.
Mhm.
Myślę, że kardynałowie już nie będą chcieć wybrać kardynała takiego troszkę starszego.
Ale poglądy kardynała z Luksemburga, jezuity, ksiądz zna. To jest dobry wybór, czy to by się skończyło schizmą w Kościele?
No nie, myślę... Znaczy ja bym nie, ja bym nie chciał, ja bym nie chciał papieża, który będzie zwracał uwagę większą na L G B T niż na depozyt wiary. Ja bym chciał papieża, który będzie jednak strzegł depozytu wiary, bo to jest także ważne w duszpasterstwie.
Mhm.
My kapłani, no, wsłuchujemy się w głos papieża i nie wyobrażam sobie, że musiałbym coś robić wbrew także własnemu sumieniu. Więc,
A kardynał Krajewski, kardynał Ryś.
no, kardynałowie z Polski oczywiście biorą udział, chyba bodajże czwórka jest w, w, w...
Czwórka.
No oczywiście kardynała Krajewskiego wydaje mi się, że media też wymieniają, dlatego że był najbliższym współpracownikiem papieża Franciszka jako jałmużnik.
Mhm, mhm.
No, nie mówię, że nie, nie, nie myślę, że myślę, że jak się śledzi dobrze choćby tele, te, to, co działo się w Łodzi, jak przyjeżdżał do Polski, czy w różnych miejscach, gdzie przemawiał, kardynał Krajewski mówi dość ciekawe homilie i mówi takie, takim językiem bardzo komunikatywnym.
Ale jako mówca chyba się nie pokazał specjalnie. Miałem okazję porozmawiać właśnie z kardynałem Krajewskim i wiem, że to bardzo spokojny, bardzo rzeczowy, bardzo wyciszony człowiek taki.
Tak. Tak i nie mówi wszystkiego, to znaczy mówi, mówi to, co trzeba.
To dobrze, czy niedobrze?
To dobrze, bo mówi to, co trzeba, a nie wszystko.
Dobrze. A czcigodny ksiądz kanonik za kim będzie się modlił, powiedzmy teraz?
Ja się modlę o dobry wybór papieża, nie, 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 nie wskazuję Duchowi Świętemu nazwisk, dlatego że Duch Święty sam dokładnie wie, jakie nazwisko. No, ktoś kiedyś żartobliwie powiedział, że to na pewno nie ja, do mnie się nikt nie zwracał. <laughs> Więc, więc, ale do, ja się modlę po prostu, modlę się i apeluję, żeby się cały Kościół modlił, nie tylko...
<laughs> Skąd ja to znam? Przecieki będą jakieś, czy nie będą?
No te przecieki już widzimy w mediach, tak?
Bo Franciszek poinformował media, jak to było zgłosowanie, ale powiedział, on może, bo już jest papieżem, nie jest kardynałem, a kardynałowie.
Tak. No papież, tak. Natomiast tym, jeżeli będą jakiekolwiek przecieki w trakcie konklawy, to taki kardynał jest obłożony karą bardzo dość dotkliwą, bo nawet sprowadzeniem do stanu świeckiego, więc myślę, że, że takich przecieków nie będzie.
Mhm. Nikt nie zaryzykuje.
I dopóki papież żyje, kardynałowie są objęci przysięgą, którą składają przed głosowaniem na konklawę, więc myślę, że żaden z kardynałów nie będzie ryzykował tego, że, że jakiś przeciek da, chyba że kardynałowie emerytowani, którzy nie są kardynałami elektorami, no mogą, mogą mieć własne głosy.
Mhm. Czyli nie wybierają. Mhm. No tak. Żółty dym, biały dym, patrzeć, obserwować.
Biały, nie żółty, tylko że biały. Oczywiście był, pro, był problem, był pro, właśnie był problem i ten problem rozstrzygnięto w tej chwili.
No tak, biały, ale żółty też się pojawiał i...
Przy...
Mhm.
Ja byłem w Rzymie, kiedy był wybierany Benedykt szesnasty. Przeżywałem całe konklawy, całe te nowendiali i też byłem zaskoczony formą dymu. Wydawało nam się rzeczywiście taki szarawy, nie biały. I dlatego włączono do tego, dlatego włączono, włączono do tego elementu wyboru bicie dzwonów, więc równocześnie będzie bił dzwon nad bramą dzwonów i, i dym.
Bo ktoś drewno mokre dorzucił chyba.
Czy będzie pełni biały, czy...
Czyli jak będzie czarny dym, a będą bić dzwony, to znaczy wybrany papież, być może z Afryki dlatego.
Tak, tak wybrany papież, niezależnie od... <laughs> Być może, znaczy kardynałowie z Afryki są bardzo mocni. Jest, jest Ambongo na przykład, kardynał z Afryki, który, który no, też miał bardzo ciekawe takie rzeczy. Nie wiem, czy... No, on się sprzeciwił nawet decyzji papieża Franciszka, episkopat, któremu on przewodził, nie przyjął w, w pewnych, pewnych uzgodnień, które sekret, doktry, Kongregacja Doktryny Wiary w sprawie błogosławieństwa …
A który kontynent ma najwięcej kardynałów?
osób, osób.
Europa?
Nie potrafię tutaj, tak nie śledziłem dokładnie, natomiast na pewno Europa jest też mocna, to znaczy rzeczywiście, mimo że staruszka, kardynał ma wielu, ale, ale ja nie wiem, czy osobi, osobowości w Europie są tak mocne i silne.
Mimo że staruszka.
No na pewno Ameryka, Ameryka w ogóle też, Stany Zjednoczone, Ameryka Łacińska ma też grupę kardynałów. No i kardynałowie ci, no kardynałowie ci, no ale kardynałowie amerykańscy są mocni jednak, mhm.
No, mamy prezydenta Trumpa, to już może nie wybierajmy z Ameryki.
Jeśli chodzi o do, depozyt wiary, to tu bym, to bym widział.
Pancerniki.
Nie, niekoniecznie. Jeżeli de, szczerze depozytu wiary nie znaczy, że jest pancer kardynał, to jest kardynał wierny, wierny depozytowi wiary. Nie? Ja, taki przydomek przypisano kardynałowi Ratzingerowi, a potem się okazało, że, że nie dał, właśnie niewłaściwy, bo, bo papież Benedykt szesnasty okazał się bardzo ciepłym i, i takim człowiekiem otwartym dla ludzi. Nic z tego pancer kardynala nie było. To znaczy on jak był szefem Kongregacji Doktryny Wiary, gdzie strzegł tej doktryny, no to był pancernym o tyle, że brał na siebie też ciosy. Ja bym w ten sposób widział, że nie pan...
No Jan Paweł drugi mówił, a co by powiedział Ratzinger? Zawsze się pytał.
I ba... No właśnie, ja zam... jak byłem w Rzymie, było takie powiedzenie bardzo ciekawe, że Jan Paweł drugi miał Ratzingera, Ratzinger miał siebie. <laughs> No to takie słyszeliśmy wśród włoskich rodzin takie opinie.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Ksiądz kanonik Mariusz Frukacz był gościem w sieci. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, szczęść Boże. I módlmy się.